Siema, ja jestem Łukasz, witajcie na kanale HaveFun, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, jak widzicie, nietypowo jestem trochę przebrany, ale ma to swój powód, na co dzień tak się nie ubieram. E, Dzisiaj jest premiera limitowanej edycji konsoli PlayStation pięć Spider-Man dwa i dzisiaj właśnie zrobimy sobie unboxing tej konsolki. Do tego jeszcze jest też padzik w tej limitowanej edycji, a dzisiejszym sponsorem tego odcinka jest mój kolega Jacek, szerzej Wam znany jako Gra o Tron, Taniec ze Smokami z YouTube'a. Także dzięki wielkie za użyczenie tego sprzętu. E, dzięki Tobie mogę to nagrać i pokazać Wam, jak wygląda ta konsola, jak jest naprawdę bardzo, bardzo piękna. Więc do rzeczy przechodzimy, otwieram i Wam pokażę, jak to wygląda, ile to kosztuje i czy warto w ogóle to kupić. Ale zanim jeszcze przejdziemy do otwierania, to zobaczmy, co tutaj jest na pierwszym planie. Oczywiście jest Spider-Man, a nawet Spider-Manów dwóch oraz konsola PlayStation pięć. Tutaj w zestawie jest też ten limitowany kontroler DualSense w malowaniu Spider-Mana. Tutaj jest jeden, tutaj jest drugi. No i mamy też gierkę oczywiście Spider-Man dwa, ale będzie można w nią zagrać dopiero w dniu premiery, no ale już jest dołączona. Niestety w wersji cyfrowej, nie na płytce. To jest taki dla mnie minus, mankament. Cena to trzy tysiące sto złotych tej konsoli, a padzik tam chyba w granicach trzystu siedemdziesięciu złotych, w zależności od dnia, promocji i tak dalej. No ale mniej więcej tak to się prezentuje. Zaczniemy od tej konsoli. Otwieramy, ja sobie to wcześniej już rozciąłem, żeby było tutaj szybciej, sprawniej, bo dzisiaj jest piątek, pierwszego września, właśnie dzień premiery tej konsoli. Jest godzina, no już po dziewiętnastej, e, grubo, a ja muszę do jutra ten film zmontować, skleić, e, żeby to było gotowe właśnie na dziesiątą rano, więc czasu niewiele, dopiero co wróciłem z pracy, no i tak to, tak to jest. Pudełeczko jest standardowe, tak jak w PlayStation pięć edycji Wam znanej, czyli jest karton e, taki cieńszy, w środku mamy grubszy karton. Tutaj teraz powinien być kolejny mały kartonik z padem oraz kablem zasilającym i właśnie tak jest. Chodź tutaj. O, o, idzie, idzie. A, coś mi się otworzyło. Dobra, wyjmujemy.
I tutaj standardowo mamy trochę karteczek, jak ktoś lubi czytać, to są. Jest kabel zasilający, taki jak to w konsoli. No i ten padzik, to zaraz to pokażę. Jest też oczywiście podstaweczka, że można było ustawić tą konsolę w pozycji pionowej. Zwykła podstawka standardowa, tak jak to bywało w poprzednich edycjach standardowych, czy wersji digital, czy tej z napędem. Oraz przewód H D M I też się znajduje na wyposażeniu tejże konsoli. To odkładamy na bok. Padzik. To dobra, najpierw padzik. Do konsoli przejdziemy za momencik. No padzik, powiem Wam, że jest naprawdę no, piękny, mi się bardzo podoba. Pokażę Wam oczywiście później na przebitkach z bliska bardziej. No ale jest on taki. Na środku mamy pajączka, malowanie czerwono-czarne. No wygląda to naprawdę kozacko, mi się bardzo, bardzo podoba. Dla fanów Spidermana myślę, że jest to e, bardzo fajna edycja konsoli. Także tutaj jest padzik. No i teraz sama konsola. Cyk. Te pakowanie PlayStation pięć, no to, to nie jest e, tak dobrze zrobione jak w Xboxie. Tam otwieracie, jest aż przyjemnie to wszystko wyjmować. Tutaj niestety tej przyjemności brak. No ale co zrobić, nie? I tutaj jest konsolka. No jest naprawdę czaderska. Ok. Zobaczcie. Tak się prezentuje z tej jednej strony, gdzie nie ma napędu. Tutaj druga strona z napędem. Jest pajączek na czarnym tle. To te panele są takie matowe. No, spoko, spoko jest to zrobione. Naprawdę mi się podoba ta edycja Spidermana. Jeśli chodzi o specyfikację konsoli, tu się nic nie zmieniło. To jest dokładnie e, konsola, którą znacie od trzech lat w zasadzie. Z napędem, wersja, wersja z napędem, więc tu jest spoko. Szkoda właśnie, że nie dali wersji e, gry pudełkowej na płytce, skoro mamy konsolę z napędem. No ale jest jak jest. No i tutaj, e, biorąc pod uwagę te malowania, tu i z drugiej strony, fajniej wygląda w pozycji pionowej niż e, leżącej, przynajmniej moim zdaniem. Ja swoją konsolę trzymam e, już ponad dwa lata właśnie w tej pozycji stojącej, nic się z nim nie dzieje, jakby ktoś pytał. E, także no, tak to się prezentuje. Naprawdę wow, fajnie. No i jeszcze gdzieś tutaj powinien być ten e, kod z grą.
Ale to w sumie i tak Wam nie będę pokazywał tego kodu, nie? No i jest jeszcze padzik drugi. Zrobimy też szybki unboxing tego pada. Tutaj w środku dużego zaskoczenia nie będzie, będzie po prostu drugi taki sam pad jak w zestawie z konsolą. Tych padów w ogóle e, jest już bardzo mało dostępnych na zamówienie. Były przedsprzedażowo, teraz ciężko je dostać. Konsole są dostępne bez problemu. Myślę, że to też się zmieni. Jeszcze będą pewnie e, dostępne te padziki, jakby ktoś chciał sobie kupić. No i tutaj mamy pudełko, drugi taki sam padzik. Proszę Was bardzo. Dwa. No, komu się podoba, łapka w górę. Tu nic więcej nie ma. Nie ma też e, przewodu do ładowania. No właśnie, ale nie widziałem też przewodu do ładowania w tej konsoli. Czy to możliwe? Czy gdzieś to wypadło? Jest, jest przewód. Jest przewód do e, ładowania padzika. Był jeszcze tam ukryty e, w innej przegródce, także wszystko, wszystko jest, wszystko się zgadza. Pudełeczko odpada, też jest naprawdę e, bardzo ładne. Jest to edycja limitowana, kolekcjonerska, więc warto sobie to zostawić. Przynajmniej ja bym tak zrobił. No to teraz Wam pokażę szybko na przebitkach, jak to ładnie wygląda. Zobaczcie, jakie to malowanie jest naprawdę no, kozackie. To jest taka pajęczyna czarno-czerwona. Tutaj ten pająk. No poza tym pad się już tam niczym e, szczególnym nie wyróżnia. Poza tym malowaniem to jest standardowy DualSense, ale naprawdę może się e, podobać. Cena jak z limitowaną edycję nie jest jakoś tam super wygórowana. No teraz były w promocji e, pady w malowaniu standardowym, więc jest odpowiednio droższy w tym momencie, ale patrząc tak ogólnie, no to przystępnie. Moim zdaniem oczywiście. Sama konsola z bliska tak to się prezentuje. Pajączek, sieć. No tutaj niestety nadal jest piano black, a więc element konsoli, który się lubi rysować, szczególnie jak się nieumiejętnie wyciera kurze. A tak to wszystko jest już tak samo. Te panele boczne właśnie, które widzicie, można sobie dokupić oddzielnie.
Teraz niestety nie są już chyba dostępne, ale widziałem, że były w kwocie mniej więcej trzystu złotych, a więc no, jak ktoś chce, to może kupić. Tyle ode mnie na dzisiaj. Widzieliście, jak się prezentuje najnowsza edycja konsoli PlayStation pięć w wersji limitowanej z grą Spider-Man dwa. PlayStation pięć z napędem na płyty plus pad do tego w tej samej edycji. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim malowaniu, czy byście kupili, czy niekoniecznie, czy jesteście fanami w ogóle Spidermana. Jak wiecie albo nie wiecie, dzisiaj miała też miejsce premiera konsoli Xbox Series S, nowej konsoli od Microsoftu, ponieważ z powiększonym dyskiem w nowym malowaniu, no takiej edycji jeszcze nie było. Też pojawi się film z, na kanale z tej konsolki, z unboxingu, ale to pewnie za tydzień albo w innym czasie, także czekajcie. Jeśli się podobało, to zostawcie łapę w górę, komentujcie, a ja Wam dziękuję za wszystkie dotychczasowe suby, komentarze i lajki, które zostawiacie pod filmami. Do zobaczenia, siema!